A czy będziemy chcieli tutaj coś też powiedzieć wartościowego? W ciągu dnia możemy.
Możemy, jak masz jakieś ważne, możemy pewnie.
Bardzo cieszę się, że mamy osiedlową siłownię, bo dzięki temu nie musimy daleko iść, tak naprawdę dwie minuty i jesteśmy. Nie ma żadnej wymówki od nierobienia porannego cardio.
Właśnie skończyliśmy poranne interwały. Z rana na bieżni lekko biodro boli, nie będę ukrywał, ale nie jest to nic, co by przeszkadzało na dłuższą metę. Także jest fajnie. Teraz trzeba się napić na pewno elektrolitów, sodu, trochę magnezu i uzupełnić poty. Także jeżeli nie pijesz elektrolitów i pijesz samą wodę w takie upały, jeszcze trenujesz, to rozważ dobre elektrolity.
Fluffy! Oj tak, chodź tu. Moje malutkie. Nie wiem, kiedy się nauczę, żeby zamykać drzwi od łazienki, bo gdy nas nie ma, Flafciowi się naprawdę nudzi.
Do Hyroxa w Gdańsku zostało dwa miesiące i tak się prezentuje forma. Także nie jest źle. A to jest moje śniadanko. Tu jest omlet, banan, miód, awokado i trzy jajka. Kalorykę zaraz podeślę. Tak się to prezentuje. Jest na pewno bogato energetycznie. Ja akurat nie jestem zwolennikiem cateringów, więc będę gotował po swojemu.
No tutaj jest całe makro, białko osiem gram, tłuszcz jedenaście, węglowodany czterdzieści gram, więc taki posiłek nie jest sycący. Może być smaczny, ale ja jednak dorobię sobie warzywa i jajka. Tak się prezentuje posiłek po mojej korekcie, troszkę więcej węglowodanów, tutaj jest jakiś pasztecik, zaraz dam moją ocenę. Pierwszoplanowo miał trzysta kalorii, teraz ma z pięćset, więc fajnie. Jest naprawdę dobry. Stwierdzam, że i pieczywko jest świeże, pasztecik jest dobry. Po urozmaiceniu tego posiłku daję tak osiem na dziesięć. Jadę do pracy na trzy masaże i potem wracam pracować zdalnie, bo dzisiaj mam dzień z domu. Zaczynamy trzy godzinki intensywnych terapii. Dzisiaj mam dwie godziny masażu sportowego i godzinę fizjoterapii uroginekologicznej, więc idealne rozpoczęcie dnia.
A ja rozpisywałem plany treningowe, odpisywałem też na raporty podopiecznych, tak żeby każdy dostał odpowiedź na czas.
Na obiad mam czterysta kalorii, indyk w sosie, ogólnie wygląda bardzo fajnie, ma trzydzieści gramów białka, więc jestem pozytywnie nastawiona. Kuba ma...
U mnie, ja gotowałem brokuła, <laughs> więc jest tak, są ziemniaczki mm, pieczone w piekarniku i mielone mięso z indyka w pasacie na patelni.
Dobra, jeśli chodzi o cateringi, powiedzmy sobie otwarcie, to nie powinna być baza Twojej diety, tylko dodatek do Twojej diety.
Bo często niestety nie chudniemy, podjadamy i w sumie nie czujemy się nasyceni, mając catering dietetyczny. E, jaka jest tego przyczyna? Tak naprawdę niestety często w cateringach jest bardzo mało białka. Białko jest najdroższym składnikiem, więc no jest go zdecydowanie za mało. U mnie trzy z czterech posiłków miały tylko dziesięć gram białka, jeden miał trzydzieści, więc fajnie, ale tak naprawdę do każdego posiłku musiałam sama sobie dobijać białko, robić mięso, jakieś jajka, więc w sumie jest to ułatwienie diety, ale z drugiej strony trzeba dużo wiedzy i przekminy, żeby serio realnie zjeść odpowiednią ilość białka. Przypominam, że ilość białka dla osoby normalnej, ale też trenującej to jeszcze więcej, jest to minimum dwa gramy na kilogram masy ciała. E, inaczej nasze mięśnie no, nie mają z czego się budować, nie mają z czego się regenerować, czujemy głód, ssanie e, i podjadamy między posiłkami, więc mając na przykład catering tysiąc siedemset do tysiąc osiemset kalorii, domniemam, że jest to taka typowa kaloryka, którą bierzemy na początek, dieta standard, nie żadna specjalistyczna, no to wtedy mm, tak naprawdę trudno jest nam wytrwać w swoich postanowieniach, frustrujemy się, mamy uczucie zniechęcenia, że dieta nie jest dla mnie, a tak naprawdę zwróćmy uwagę na to z innej strony. Można wziąć sobie catering na przykład na trzy dni w tygodniu, trzy dni pracujące, a resztę dni gotować sobie samemu, albo nie wiem, mieć trzy posiłki z cateringu i dwa posiłki gotować sobie samemu na dzień, żeby jednak uzupełniać ilość białka. Żeby nie było, ja tutaj nie hejtuję cateringu, bo właśnie wracam z nagrywek. Nagrywałam materiały dla podopiecznych, filmiki są zrobione, biblioteka ćwiczeń poszerzona, można budować lepsze sylwetki, lepsze pośladki. I teraz wracam dalej, bo mam kolejne kole z podopiecznymi, więc u mnie poniedziałki są ogólnie pracą z domu, home office. Czasem gdzieś wyjadę, ale docelowo dużo mam rzeczy do ogarnięcia online z Kubą, więc raczej działamy z domku. I tutaj jest też mało białka, więc dorzucam sobie sto gramów mięska. Fluffy by zjadł. Na podwieczorek jest zupa szpinakowa z jajkiem. Te paluchy to zobaczymy, czy je zjem, ale uwielbiam zupy, więc mega fajnie. Ogólnie gdyby nie to, że jest tu mało białka w tym cateringu, to muszę przyznać, że jest naprawdę mega dobry. Nawet te paluchy serowe wyglądają trochę dziwnie, są bardzo smaczne i szczerze powiem, że zamawianie takiego cateringu na dni pracujące plus dobicie białka jest dobrym pomysłem, więc uwzględniając białeczko, naprawdę catering może być fajny dla zapracowanych osób.
Fluffy, tak! Dobrze! Dobrze! Tak! Tak! Ja. Super! Spacerek.
Co się dzieje, Fluffy?
Tu też trzeba dawać Edward Wilki.
O, już się zmęczył, już koniec szaleństw, koniec.
Pomiędzy posiłkami jeszcze mam dzisiaj jedną rozmowę. Montuję sobie filmiki. Tak naprawdę staram się cały czas aktualizować swoją wiedzę, no bo to wszystko się zmienia. Tutaj akurat są jakieś ćwiczenia aktywacyjne na pośladek, taki trening sobie w domu z gumami, tutaj coś na brzuch, więc jest intensywnie, jest godzina w sumie zaraz dziewiętnasta, <laughs> a jest grubo.
Dzisiaj praktycznie cały dzień home office i fluffy, spacery, posiłeczki, kole z podopiecznymi, ale też z nowymi potencjalnymi podopiecznymi. Bardzo udany dzień. Jednej, jedną rzecz, jaką ominąłem, to trening siłowy. Celowo przyłożyłem go z dzisiejszego dnia na jutrzejszy, także jutro czeka mnie godzinny poranny bieg i jeszcze potem dosyć intensywny trening siłowy specjalnie pod Hyrox. Także let's go.
Drugi dzień i dzisiaj kolejny dzień cateringu. Tylko ten posiłek ma więcej białka i tak jest to dwadzieścia gram. Reszta ma po dziesięć, więc tutaj dobiję sobie białkiem, tutaj jajkami, a tutaj jeszcze zobaczymy. No, wyglądają całkiem w porządku. Najfajniejszy będzie, myślę, ten skyr. Z rana lubimy wypić sobie kawkę na balkonie. Docelowo wstajemy dość szybko, piąta trzydzieści. Godzinę mamy na rozruch, rozciąganie mobility, jakąś wspólną rozmowę, miód przed treningiem biegowym, kawka i potem tak naprawdę jesteśmy gotowi, by ten dzień zacząć. Wstajemy tak właśnie, by mieć ten czas z rana. Mega polecamy.
Dzisiaj zaczynamy ten dzień od godzinnego easy run. Wolne tempo, bez pośpiechu. Get the body moving. Let's go. Myślę, że warto dodać taką kwestię, jeżeli jest osoba, która chce zacząć biegać, żeby ułożyła sobie te treningi biegowe dosyć mądrze. Co mam przez to na myśli? Żeby jedna sesja treningowa w tygodniu była spokojniejsza, właśnie jak taki easy run, żeby można było utrzymać tempo konwersacji. Kolejna sesja treningowa, żeby była już intensywniejsza. Mogą być to sesje interwałowe, czyli na przykład spokojniejszy bieg, a następnie właśnie osiemdziesiąt procent intensywności przez jakiś czas. I ostatnia sesja treningowa, żeby była na średniej intensywności, dosyć dłuższa, jak na przykład long run. I w ten sposób bieg będzie utrzymywalny długoterminowo. Nie znudzi nam się i nie przetrenujemy się.
Ja niestety, zaczynając bieganie w tym roku po złamaniu kostki, nie miałam tej wiedzy i często kobiety <laughs> szczególnie, ale mężczyźni też mają potrzebę więcej, mocniej, lepiej, zawsze na sto procent. I wtedy biegałam zbyt szybko, zbyt intensywnie, skupiałam się na dystansie, na tempie, a nie da się za każdym razem biec szybciej. Nasze ciało też potrzebuje regeneracji i tętno sto osiemdziesiąt jest zdecydowanie zbyt dużym tętnem. Tętno poniżej sto sześćdziesiąt jest tętnem docelowym, które powinniśmy mieć przy takich dłuższych biegach. Przy interwałach ono może być ciutkę wyższe, ale zbyt intensywne tętno dużym przeciążeniem dla naszego ciała. Dodatkowo warto zwrócić uwagę na buty. Może zrobić zoomik na buty.
Buty powinny być również butami do biegania z wyższą podeszwą, która jest dostosowana do biegu. W butach do biegania nie chodzimy na co dzień, też może to przeciążać naszą kostkę. Często widzę, że osoby trenują na siłowni w butach do biegania niekoniecznie.
Dlatego dzisiaj wjeżdża spokojny easy run.
Śniadanko z cateringu oraz zrobiłam sobie jajka, dałam banana. Teraz naprawdę to wygląda dobrze i muszę przyznać, że jest bardzo pełnowartościowe.
U mnie dzisiaj wjeżdża owsianka, dobre źródło węglowodanów, bananek, odżywka białkowa, czekoladka i orzechy włoskie.
Dzisiaj mamy oboje treningi personalne, praca na siłowni, montuję dla Was filmik i uciekam. Do zobaczenia kolejnym razem.